Witaj, oto Twoje przesłanie na następne trzy dni, bezterminowe. Nieważne, kiedy to oglądasz, ta wiadomość jest dla Ciebie, ponieważ z perspektywy wszechświata, aniołów, czas nie istnieje, także ta wiadomość trafia do Ciebie wtedy, kiedy jej potrzebujesz. Najpierw sprawdzę energię tego dnia, później zobaczymy, co się może wydarzyć, a na końcu wylosuję dla Ciebie afirmacje, słowa mocy, które możesz powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. Dobrze, teraz poproszę o przesłanie od aniołów na temat energii tego dnia dla wszystkich oglądających. O, yy, tego dnia i dwóch kolejnych oczywiście, tak jak mówiłam yy, na początku, to jest czytanie na trzy dni. I widzę, że mamy tutaj dwie karty. Wow! I są to niesamowite karty, niesamowite energie na najbliższe trzy dni od momentu, kiedy to oglądasz. Pierwszy numer anielski to cztery cztery cztery, ochrona, a drugi to siedem siedem siedem, szczęście. Także kochani, to, co ma Wam przynieść szczęście, jest chronione. Też dla wielu jakieś szczęśliwe wydarzenie, na które czekacie, ma się wydarzyć i on wydarzy się w odpowiednim momencie. Dla niektórych w przeciągu tych kolejnych czterech, o, powiedziałam czterech dni, chociaż to jest czytanie na trzy dni, więc może to być za cztery dni, za siedem dni też, bo tu mamy czwórki i siódemki. Może być za cztery tygodnie, za siedem tygodni, cztery miesiące, siedem miesięcy. I tutaj to jest czytanie dla dużej grupy osób, także czasówka jest rozległa. I kochani, właśnie tutaj czuję bardzo mocno anielskie wsparcie. Twoje marzenia są chronione. Jeśli jeszcze coś się dla Ciebie nie wydarzyło, a bardzo długo czekasz, to tutaj w te dni poczujesz, że to właśnie jest ochrona, że to jest kierowanie Cię na najlepszą możliwą ścieżkę dla Ciebie. Stąd tutaj mamy to siedem siedem siedem. Także naprawdę wszechświat Cię wspiera, wszechświat ma Twoje plecy, <laughs> też taki, taki przekaz usłyszałam.
I tutaj naprawdę jest dobrze, bezpiecznie, szczęśliwie też dla tych, którzy będą w podróży, jeśli będą jakieś przeszkody, przedłużenia, to tutaj tylko po to, żeby Cię chronić. Czasem wszechświat nas wstrzymuje przed wyjazdem, a później się okazuje, że wcześniej na tej drodze, jakbyśmy byli, to było jakieś zdarzenie, wypadek, więc tutaj też warto słuchać wskazówek wszechświata, nie przyspieszać pewnych rzeczy, bo jak coś dzieje się później, to znaczy, że to jest dla Twojego dobra, a i tak się wydarzy, bo Twoje marzenie jest chronione, jest wspierane przez aniołów, przez Twoich przewodników. Tutaj jest mocne wsparcie dla nas wszystkich na te najbliższe trzy dni i nie tylko, bo właśnie czuję z tymi czwórkami i siódemkami, tak jak mówiłam na początku, że to też ta energia może iść akurat w tym przypadku dalej, ale wyraźnie ją poczujesz przez te najbliższe trzy dni. I teraz za chwilkę sprawdzę, jak ta energia się zamanifestuje właśnie przez te trzy dni, co może się wydarzyć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to bardzo wdzięczna. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów, a do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać czytanie ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie, tam znajdziesz też mój adres e-mail, jeśli chcesz umówić się na czytanie prywatne albo zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. Dobrze, a teraz czas sprawdzić, jak ta energia się zamanifestuje przez najbliższe trzy dni. O, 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 proszę. Odwróciła się karta. To tutaj też. Na pewno przez najbliższe trzy dni będziesz chcieć świętować, wychodzić, więc dla wielu z Was jednak to marzenie, ta manifestacja, to na co czekasz, przyjdzie. Jeśli nie w pełni, to jakiś jej etap dla wielu i tutaj będziesz chcieć wyjść z przyjaciółmi, z bliskimi albo po prostu się z nimi spotkać i świętować coś. Dobrze, tutaj mamy kolejny przekaz, i, ale jeszcze druga połowa <laughs> tej talii, bo te karty są y, przeogromne, mają chyba z dwieście pięćdziesiąt kart ta talia ma. Y, Dobrze, zobaczmy, co tu jeszcze.
I tutaj, kochani, jest taki duży przekaz, bardziej a propos tego, jaką drogę przechodzisz do tego świętowania. I tutaj właśnie, w zależności od tego, w jakim momencie tej historii jesteś, to wtedy przyjdzie to świętowanie. Ono może przyjść przez te trzy dni, ale tak jak mówiłam, te czwórki, siódemki, tak jak na początku mi się pokazywało. I tak, mamy kartę miesiąca, jest to grudzień. Tutaj od grudnia, jakoś tak czuję tę kartę tu. Od grudnia albo od miesięcy zimowych, to, to też jest dwanaście bądź trzy grudzień, trzy miesiące, trzy tygodnie, dwanaście tygodni, dwanaście miesięcy. Tutaj od jakiegoś czasu masz takie uszczknięcia finansowe. Wielu z Was pragnie poprawić swoje finanse, a tu ciągle coś, a tu trzeba podatek dopłacić, a tutaj jakiś rachunek wyższy i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego są też te sprawy finansowe związane z jakąś starszą osobą. Tu owszem jest karta starszej kobiety, ale to może być też mężczyzna, bo to czytanie kolektywne. Albo ta osoba, jej sytuacja tutaj wymaga od ciebie pomocy finansowej dla tej osoby, no i oczywiście to też trochę ciebie obciąża, albo to ta osoba ma jakieś tutaj wymagania wobec ciebie, że masz już być według tej osoby, jeżeli to jest matka bądź ojciec na przykład, czy babcia, dziadek, że masz już być na jakimś poziomie finansowym, ale jeszcze nie jesteś i, i ciągle tutaj nie jesteś w ta, na takim poziomie, jak ta osoba sobie wyobrażała. Więc to, bo tutaj mamy kartę królika, to, to nam tę historię opowiada. Karta królika w tym przypadku mówi nam o takim chcieństwie. Też jeżeli historia z tą osobą, która czegoś od ciebie nie wymaga, nie rezonuje, to twoje egotyczne chcieństwa, <laughs> jeżeli chodzi o chcę to, chcę tamto, tu wezmę kredyt na tamto, tu pożyczkę, tu, bo, bo chcę mieć to, to i tamto, to też cię naraża finansowo i przez to borykasz się ze stresującymi sytuacjami. Więc tutaj trzy możliwości, jak to się może rozegrać, ale generalnie cię to stresuje, trzeba się zastanawiać, jak tutaj na coś mieć, jak na tamto mieć, więc hmm. I to, co się dzieje, to jest dla ciebie podróż mentalna.
bo to jest karta powozu, ona mówi o podróży fizycznej bądź mentalnej. Może ktoś wydał na jakąś daleką podróż drogą i, no i teraz też z tego powodu tutaj jest moment oszczędzania. Może być tak, że ta osoba, która tutaj trochę Cię obciąża finansowo albo ma jakieś wymagania, coś powie a propos Twoich finansów, co Cię zapali, albo przyjdzie jakaś sytuacja, że znowu coś jeszcze trzeba będzie tutaj dopłacić czy, czy oddać. I to jest taki test od wszechświata. Czy Ty się znowu zezłościsz? Bo mamy kartę błyskawicy. Kontroluj swoją złość, albo będzie Ci przykro. I właśnie, bo tutaj już te sytuacje są długo, już się uczysz nie reagować na to, och Boże, znowu mi zabierają. Bo takie reakcje i złość ugruntuje Cię w tych sytuacjach, że te sytuacje znowu będą przychodziły. A jak pomyślisz, okej, jak mam oddać, przypłynie do mnie więcej, wszechświat się mną zaopiekuje, tak? To wtedy będzie już inna sytuacja, więc te trzy dni to też jest taka nauka zaufania w tą ochronę ze strony wszechświata i w to, że Cię prowadzi dobrą ścieżką. Wszechświat na pewno jest po Twojej stronie. Mamy kartę psa, ochrona ze strony potężnego przyjaciela, Wszechświat, aniołowie, Twoi przewodnicy tutaj są z Tobą. Wielu z Was może od nich w medytacji bądź we śnie otrzymać cenne wskazówki. Ta wskazówka, ta ochrona od kogoś potężnego, to też może być ta starsza osoba, jeżeli ta starsza osoba dobrze się ma finansowo. Może być tak, że na przykład majętna matka bądź ojciec powiedzą, ach, ty to tam nie, nie umiesz tak zarządzać tym i tym, tymi finansami, czy czemu jeszcze na tej drodze zawodowej nie jest tak dobrze, jak ona by sobie wyobrażała, że powinieneś być, powinnaś być. To cię zapali, ale z drugiej strony ta osoba yy, nie chce, żebyś cierpiał, cierpiała, więc jeśli może ci pomóc, to ci pomoże. Ale tutaj, no wiadomo, będzie różnie. W każdym razie jest karta korony. Szacunek idzie w Twoją stronę i to jest szacunek wszechświata. Jeśli zamiast zdecydować się na złość i narzekanie, zdecydujesz się zaufać w prowadzenie i zrozumiesz lekcje, które poprzez te wydarzenia do Ciebie przychodzą. Wtedy masz gwarantowany sukces, że Twoje marzenie, Twoja sytuacja na przykład materialna, bo tutaj to się mocno pokazuje, się poprawi. Wtedy jest gwarantowany sukces. Tutaj może chodzić o jakieś inne wydarzenie, y, które chcesz zamanifestować, a już to jest długa podróż i to się nie dzieje. Ktoś ci może powiedzieć, a już tak długo to robisz, Nie wiadomo, czy to Ci się uda, ale wtedy się nie poddawaj, bo ta sprawa, ten projekt ma gwarantowany sukces, ale po przejściu tych lekcji po prostu wszechświat tymi lekcjami sprawdza Cię, czy jesteś gotowy, gotowa, czy tutaj znowu zareagujesz złością na, na jakieś przeszkody, bo na naszej drodze w życiu zawsze będą jakieś przeszkody, to jest nasza kwestia, jak na nie zareagujemy, jak z nich wyjdziemy i czy mm, zobaczymy to jako lekcję i przygotowanie na przyszłość. W przyszłości, jak przyjdzie takie wydarzenie, to już się nie zezłoszczę, bo już wiem, jak działać. Także tutaj takie jest przesłanie, takie rzeczy mogą się dziać. Jeszcze czuję, że niektórzy, jeśli będą potrzebować coś ważnego załatwić, to będą podróżować do tej starszej osoby, żeby tutaj się dogadać. Ale na pewno z tych lekcji większość z Was wyjdzie dobrze, bo szacunek idzie w Twoją stronę. To jest po prostu taki czas przed przejściem. No i teraz właśnie, w zależności od tego, w jakim momencie jesteś tutaj, jak zareagujesz, to przyjdzie to świętowanie w takim czasie. Więc tutaj też czuję, że kluczem jest to, żeby nie reagować emocjonalnie na cokolwiek się wydarzy tutaj dla Ciebie, tylko żeby być obserwatorem, wziąć głęboki wdech, wydech i pomyśleć, jakie jest rozwiązanie, jeżeli to jest problem i czego mnie to uczy, dlaczego wszechświat stawia mnie w takiej sytuacji, w jaki sposób moja energia zamanifestowała tę sytuację, bo tak też się przecież dzieje. To nasza energia wysyłana do wszechświata wraca do nas, tak, taka sama. Więc tutaj warto mieć taką refleksję, ale co by się nie działo, jesteś chroniony, chroniona, to jest przekierowanie Ciebie na dobre, szczęśliwe tory. Dobrze, i teraz jeszcze czas na afirmacje, słowa mocy. Możesz je powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą, żeby ją bardziej poczuć. Zobaczmy, co to będzie. Często w tych afirmacjach jest jeszcze przekaz albo wzmocnienie tego, co już było, albo jeszcze coś dodatkowego. Zobaczmy. Wow, niesamowite. Pokonuję wszelkie przeszkody, mam siłę i boskie wsparcie. Masz ochronę, masz wsparcie, by coś się szczęśliwie rozwiązało, poszło do przodu, zostało załatwione. Po drodze mogą być przeszkody, nie reaguj złością, to jest naprawdę najważniejsze na te najbliższe trzy dni. Pamiętaj, żeby W chwilach zwątpienia mówić właśnie sobie te słowa. Pokonuję wszelkie przeszkody, mam siłę i boskie wsparcie. Kochani, naprawdę jest to piękne przesłanie na następne trzy dni. Masz siłę i boskie wsparcie. Te numery anielskie cztery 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 i siedem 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 są bardzo mocno obecne swoją energią, te przekazy. Jeśli do któregoś z nich Cię mocno ciągnie albo ciągle je widzisz, to zapraszam na moje czytania z tymi numerami anielskimi cztery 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 i siedem siedem siedem. Te filmy za chwilkę pojawią się na ekranie. Żeby przejść do jednego z nich, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.